Kochani, dzięki za współczucie, przyjemne uczucie. <laughs> Przetarło się, kuźwa się przetarło. Aż to normalnie zapieksę opierdzieliłam z radości. <laughs> Tak jak wam mówiłam, musiałam się napić, żeby rozgonić chmury. I działa, ludzie, działa. Alkohol działa na wszystko. A ludzie mówią, że alkohol szkodzi. <laughs> Ja żem się napiła parę lamp wina, łajna <laughs> i przeszła chmury normalnie. I teraz mamy takie słońce, że zapierdzielamy szpagatami na plażę, żeby się zjarać na skwarę. <laughs> Ale jestem very happy, very szczęśliwa, naprawdę. Dawno nie miałam takiego uczucia, naprawdę. Korzystam. Wieje trochę, ale to nic. Jest słonice. <laughs> Tak jak już mówiłam, nadzieja umiera ostatnia. Ja zawsze jestem pełna nadziei. Bądźmy pełni nadziei. Nie poddawajmy się. Z wrażenia wzięłam zupy na wynos, żebyśmy mieli co na plaży jeść, w razie czego jakby było trochę chłodniucha. Na razie jest cieplucha. <laughs> No powiem wam, że no tak się cieszę, słuchajcie, no po prostu, że ja mogę iść teraz na plażę. Po 4 dniach deszczu. <laughs> Słuchajcie, kostium. Boję się, że się zjaram i będę narzekać na słonicę i znowu przyjdą deszczyce. <laughs> Ale teraz już mam tak wyjebson, że co by się nie działo, to będzie nocy mało i będzie się tu działo i tak do rana, rana, rana i jeszcze w głośnikach muzę grają, przetańczę nockę całą, ja mam zupeczkę, zupeczeczkę na wynos. No, to na plażę, na plażę, jejku, idziemy na plażę.
Potem?
Słonice! <laughs> Na plaży! <laughs> Ale jestem podjarana, jestem tak podniecona, że po prostu lepiej niż Trynkiewicz w smyku. <laughs> Słonice. Jestem tak podniecona, że wiersz napisałam. Rano padało, a teraz słońce przygrzało.
Głosika nie mam.
Na plaży bez piwka. Słonice wyszło. Kurwa, to ma taką sieć. Tak pizgało, że jak wyszło słońce, zapomniałam, że se pachy nie ogoliłam. <laughs> Będzie mi cieplej. Co będzie? To nie plecy, to moja klata taka płaska. <laughs> Może nie mam cycków, ale mam diesla, który mało pali. <laughs>
Na mnie jak wódka i bledki, jak imprezy i setki, jak pieniądze i Fendi. Ona działa na mnie jak wódka i bledki, jak imprezy i setki, jak pieniądze i Fendi. Ona działa na mnie jak.
Kojarzycie to powiedzenie nie chwal dnia przed zachodem słońca? Ja się pochwaliłam i szybko kaptur założyłam. <laughs>